Lebiediew Wilki Krosno. Andrzej, nerwowy początek. Przyjezdni zgłaszali jakieś obiekcje do stanu nawierzchni. W sumie mecz ruszył. Jak, co ty byś powiedział na temat tego toru dzisiaj?
A ja wiem, czy coś zgłaszali. To ja powiem wtedy, nasz klub się zachował bardzo profesjonalnie i do, do nas to nie dotarło, także mogliśmy spokojnie przygotowywać się do meczu. Co do toru, to ja nie mam żadnych uwag.
Okej, początek też trochę nerwowy w twoim wykonaniu, ale ostatnie dwa biegi super. Jak ci się dzisiaj jechało?
No wiesz, był pogubiony byłem pierwszy, pierwsze wyścigi swoje i, i, i tak nie wiedziałem, w którą stronę iść, nie? Zmieniłem po pierwszym biegu, niby okej i tak dalej, a to było jeszcze gorzej, zmieniłem motor i jeszcze gorzej. No i tak powiem ci, że byłem trochę załamany i fajnie, że, że między ósmym to miałem przerwę do trzynastego, nie? I to może tak głowa trochę ochłęła, och, ochłynęła i dało się trochę przemyśleć niektóre rzeczy, trochę pozmieniać w sprzęcie i no i wiesz, i mówię, dobrze, że, że trochę tej przerwy było między tymi, między moim trzecim biegiem a czwartym, że, że ta, ta głowa chłodniejsza stała i po prostu niektóre sprawy poukładałem inaczej, co w motorze, nie? I, no i fajnie, że, że, że to wystrzeliło i, i tak powiem, pojechało do przodu, bo w poprzednich biegach to, to nie jechało tak by jak, jak ja bym chciał.
Zapytam jeszcze tak ciebie, liczy, liczyliście się z tym, że Grudziądz tak mocno się wam postawi tutaj?
Ja powtarzam, że nie ma, ani my nie jesteśmy słabi, ani każda inna drużyna nie jest słaba w Ekstralidze. My widzimy, jaki ten sezon jest, że każdy mecz jest na styku, e, każdy się stawi. Widzieliśmy dzisiaj mecz we Wrocławiu, jak Częstochowa fajnie jechała i walczyła do samego końca, także no to nie ma, tu nie ma takich drużyn, które by nie postawili się i nie zawalczyliby. Także pewnie, że oczekiwaliśmy, oczekiwaliśmy mocnego pojedynku i musieliśmy, musieliśmy skoncentrować się na tym, że, że, żeby, żeby wygrać i naprawdę napocić się, żeby wygrać.
Widać było, że zeszło was ciśnienie po ostatnim biegu. Wspaniale się bawiłeś z y, krośnieńskimi fanami. Masz coś im do powiedzenia?
Tak, super. Dziękuję, że tak licznie przychodzicie. Z, z każdym razem nasz e, sektor fanów jakby się, mi się wydaje, że powiększa i gardła e, te rwią się w, w większości, nie? Te trybun, także, także fajnie, fajnie, że, że, że te, to... O, o Jezu. E, no tak, fajnie, fajnie bawię się, bawię się chłopaki, dziewczyny, No i super widzieć tak wypełniony stadion w Krośnie i że, że naprawdę dajemy radość tym ludziom i, i sami się bawimy fajnie.
Bardzo Ci dziękuję.
Też dziękuję.
Kacper Pludra, G K M, G K M Grudziądz. Kacper, ciężki mecz dzisiaj dla Was w Krośnie. Przegrywacie. Jak byś oceniał postawę drużyny i potem swoją jazdę?
No tak, ten mecz dzisiaj nie był dla nas łatwy. Tutaj też biegiem młodzieżowym, może powiedzieć, źle zaczęliśmy te zawody, bo przegraliśmy pięć jeden. Później szybkie korekty. Ja też starałem się poprawić tą jazdę, wyciągnąć wnioski z pierwszego biegu. Później bywało lepiej i gorzej, staraliśmy się tutaj walczyć na to, że naprawdę nie było łatwo. Straciliśmy jeszcze Nikiego w trakcie zawodów, który odczuł gdzieś tam ból i myślę, że ciężko było wywalczyć te punkty, bo drużyna z Krosna jest u siebie naprawdę mocna. Myślę, że i tak pojechaliśmy dobre zawody i nikt nie stawiał na taki wynik, że tutaj tak powalczymy.
Czy spodziewaliście się, że Krosno tak mocno się będzie stawiać?
Tak, tak jak wspomniałem, drużyna z Krosna jest u siebie bardzo mocna i wiedzieliśmy, że będzie to do bardzo ciężki wyjazd. Jednak mówię, robiliśmy wszystko, żeby jak najlepiej pojechać i myślę, że nie były to złe zawody, zabrakło nam troszkę, żeby, żeby je z-, wygrać.
Zapytam jeszcze, bo jesteś w środku drużyny, co się stało ze zdrowiem Nikiego?
Zawody szybko trwały. Ja słyszałem tylko, że Nikiemu gdzieś tam na tych nierównościach zabrało lewą nogę i odczuł gdzieś ból biodra. Więcej informacji niestety nie mam.
Dobrze, bardzo Ci dziękuję i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.